W poprzednich materiałach wyjaśniliśmy sobie, że istnieją różne organella, odrębne funkcjonalnie, a więc niektóre z nich wraz z innymi strukturami omówimy na dzisiejszym odcinku. Poznamy część maszynerii komórkowej, która składa się na komórkę eukariotyczną. Zaczniemy od omówienia cytozolu. Jest to bowiem koloid, który wypełnia przestrzeń pomiędzy organellami. Jak każdy koloid, tak i cytozol ma fazę rozpraszającą, którą stanowi woda. Procentowo stanowi ona od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent całego cytozolu, a także fazę rozproszoną, którą stanowią nieorganiczne jony wapnia, magnezu, chloru, sodu i innych pierwiastków oraz składniki organiczne takie jak na przykład białka. Na nich skupimy się w tym momencie. Na lekcji o białkach omówiliśmy białka fibrylarne, a więc takie, które dzięki swojej włóknistej budowie stanowią elementy strukturalne komórek. Mówimy zatem, że budują one cytoszkielet, dynamiczną sieć, której elementy pełnią przeróżne funkcje. Po pierwsze, mikrotubule. Niech nie zwiedzie Was przedrostek mikro, gdyż mają one największą średnicę spośród wszystkich elementów. Zbudowane są z podjednostek alfa i beta tubuliny, które mogą być odłączane bądź przyłączane do końców mikrotubuli, odpowiednio je skracając lub wydłużając. Po pierwsze, mikrotubule tworzą szlaki transportowe w komórce. Tworzą dukty, którymi poruszają się inne białka transportowe, na przykład kinezyny. Zobaczcie koniecznie krótki film, który znajduje się w opisie tego filmu, dotyczący tego transportu. To niezapomniany widok. Mikrotubule określają także rozmieszczenie organelli w komórce. Same mikrotubule tworzą się w regionie zwanym centrosomem, który składa się z dwóch par centrioli. Jeśli spojrzymy na przekrój poprzeczny centrioli pod mikroskopem, zauważymy, że składa się on z dziewięciu kompletów po trzy mikrotubule. To zapisujemy dziewięć razy trzy. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wici eukariotyczne składają się z innego kompletu mikrotubul. Jeśli spojrzymy na przekrój wici lub rzęski eukariotycznej, okaże się, że ma ona rusztowanie w postaci dziewięciu par mikrotubul położonych obwodowo i jednej pary w środku, co zapisujemy dziewięć razy dwa plus dwa. Taki przekrój nazywamy w biologii aksonemą. Żeby było jeszcze ciekawiej, wić jest zakotwiczona w komórce za pomocą tak zwanego kinetosomu, ciałka podstawowego, także zbudowanego z mikrotubul. Ma on jednak budowę podobną do centrioli, dziewięć razy trzy. A jak to jest u bakterii? Bakterie mają zupełnie odrębną budowę wici, która jest pusta w środku, a jej ścianki zbudowane są z flagelliny. Dodatkowo u organizmów prokariotycznych wici są wytworami cytoplazmy powstającymi na powierzchni komórek, a eukariotycznych są to wypustki cytoplazmy.
Myślę jednak, że mikrotubule najlepiej kojarzyć będziecie z podziałów komórkowych, gdzie budują wrzeciona podziałowe, kariokinetyczne, które umożliwia rozchodzenie się chromosomów do komórek potomnych. Po drugie, filamenty pośrednie zbudowane z różnych białek, choć w liceum najczęściej mówi się o keratynowych. Występują one tam, gdzie potrzebna jest ochrona na uszkodzenia mechaniczne. Stąd znajdziemy je na przykład w komórkach naskórka. Filamenty pośrednie tworzą także desmosomy, połączenia międzykomórkowe zwiększające wytrzymałość mechaniczną tkanki. Dla najbardziej ciekawskich napomnę, że w mięśniach spotykamy także filamenty desminowe, a w tkance łącznej wimentynowe. Po trzecie, filamenty aktynowe zwane także mikrofilamentami. Zbudowane są z białka zwanego aktyną. Niech filamenty aktynowe kojarzą Wam się z aktywnością. Odpowiadają one bowiem za zmianę kształtu komórki i przez to ruch niektórych organizmów jednokomórkowych, na przykład ameby przez niby nóżki, ale także za ruch cytoplazmy i skurcz mięśni. Ruch cytoplazmy może przyjmować różną postać w zależności od tego, ile mamy wakuol w komórce oraz jak zbudowana jest sieć filamentów aktynowych. Wyróżniamy cztery podstawowe rodzaje ruchów cytozolu. Po pierwsze, ruch rotacyjny. Cytozol przemieszcza się w jednym kierunku wokół jednej dużej wakuoli. Bardzo podobny jest ruch pulsacyjny, lecz ten przebiega raz w jednym, a raz w drugim kierunku wokół dużej wakuoli. Wokół dwóch wakuoli może przebiegać ruch fontannowy, gdy wokół każdej z nich cytozol płynie w innych kierunkach. Kiedy jest dużo wakuoli naraz, w komórce zachodzi ruch cyrkulacyjny i cytozol przemieszcza się pomiędzy mniejszymi wakuolami. Poza tym filamenty aktynowe tworzą także bruzdę podziałową, która pozwala na poprawne zachodzenie podziałów komórkowych w komórkach zwierzęcych. Przejdźmy zatem do bardziej skomplikowanych struktur. W ostatnim materiale wspomniałem o rybosomach, strukturach, których podjednostki powstają w jąderku. Uwaga! Rybosomy nie są otoczone żadną błoną. Nie możemy zatem nazywać ich organellami. To bardzo częsty błąd maturzystów. Rybosomy są odpowiedzialne za syntezę białek w komórce. Składają się z R R N A oraz białek budujących większą i mniejszą podjednostkę. Do połączenia się tych podjednostek niezbędne są jony magnezowe. Rybosomy mogą być strukturami swobodnie zanurzonymi w cytozolu lub związanymi z błonami siateczki śródplazmatycznej, o której powiemy więcej za chwilę. Rybosomy wolne najczęściej syntetyzują białka, które nie są eksportowane poza komórkę i zostają w cytozolu. Te, które są związane z siateczką, produkują białka na eksport lub trafiają do odpowiednich organelli i błony komórkowej. W komórkach eukariotycznych rybosomy występują także w mitochondriach i chloroplastach, lecz te różnią się od tych cytozolowych wielkością współczynnika sedymentacji. Kiedy prowadzimy wirowanie struktur komórkowych, możemy zmierzyć szybkość ich opadania w roztworze i podać wynik w jednostkach zwanych Svedbergami. Eukarionty mają współczynnik sedymentacji osiemdziesiąt S, a prokarionty siedemdziesiąt S.
W mitochondriach i chloroplastach eukariotycznych występują prokariotyczne rybosomy. O tym, dlaczego tak jest, dowiecie się lekcji na temat mitochondriów i plastydów. Przejdźmy zatem do siateczki śródplazmatycznej, której wyróżniamy dwa rodzaje. Szorstka na swojej powierzchni zawiera rybosomy, a gładka nie. Zazwyczaj szorstka siateczka przyjmuje postać cystern, a gładka kanalików. Siateczka powstaje jako ciągłość wraz z otoczką jądrową. Omówmy na początku siateczkę szorstką. Jej powiązanie z rybosomami wskazuje na wagę jej struktury w procesie syntezy białek, które przeznaczone są na eksport. Po produkcji łańcucha polipeptydowego na rybosomie trafia on przez specjalne białka tokujące do wnętrza siateczki szorstkiej, gdzie ulega on fałdowaniu, uzyskując odpowiednią rzędowość oraz jest modyfikowany. Najczęściej dodawane są do niego reszty cukrowe, przez co powstaje glikoproteina. Jeden z bardziej popularnych łańcuszków maturalnych polega na powiązaniu funkcji wydzielniczej trzustki i dobrze rozbudowanej siateczki śródplazmatycznej. Oczywiście enzymy produkowane przez siateczkę szorstką nie muszą trafiać zawsze poza komórkę, ale także do lizosomów wewnątrzkomórkowych trawicieli. Oprócz tego siateczka szorstka, produkując białka trafiające do błony, przyczynia się do jej rozbudowy. W jej obrębie następuje także składanie fosfolipidów błonowych, co potęguje tę funkcję. Siateczka gładka odpowiedzialna jest za syntezę lipidów i też nie zdziwiłbym się, gdyby ktoś powiązał ten fakt z funkcją hormonalną kory nadnerczy, gdzie powstają steroidowe hormony. Siateczka gładka odpowiada także za detoksykację związków trujących, stąd dobrze rozwinięta jest w komórkach wątroby. W komórkach mięśniowych nazywana jest siateczką sarkoplazmatyczną i magazynuje tam jony wapnia niezbędne w procesie skurczu. Następnym organellum jest aparat Golgiego. Zbudowany jest on z wielu spłaszczonych cystern, które ułożone są na stos. Na jego brzegach tworzą się pęcherzyki transportowe, które później trafiają do miejsca przeznaczenia. Jaka jest funkcja aparatu? Ja to nazywam świętą trójcą Golgiego. Modyfikacja, sortowanie i pakowanie. Aparat przyjmuje pęcherzyki transportowe z białkami od siateczki śródplazmatycznej i modyfikuje je, a następnie sortuje. Decyduje, gdzie mają się dostać i pakuje w pęcherzyki. Jest zatem bardzo ważną strukturą w sekrecji różnych substancji przez komórkę. Naukowcy wyróżnili dwa bieguny aparatu, cis i trans. Cis jest biegunem położonym blisko siateczki śródplazmatycznej, a trans daje początek pęcherzykom transportowym. Nadal nieznany jest w stu procentach mechanizm transportu pęcherzyków od bieguna cis do bieguna trans, ale najbardziej prawdopodobny jest tak zwany model dojrzewania cystern, w którym to całe cysterny przemieszczają się od bieguna cis do trans, a nie same pęcherzyki. Aparat Golgiego pełni także niezwykle ważną funkcję w budowie ściany komórkowej roślin, gdyż jest w stanie syntetyzować pektyny oraz polisacharydy wchodzące w jej skład. Kolejnym organellum jest lizosom, struktura otoczona pojedynczą błoną, występująca u zwierząt i protistów zwierzęcych. Lizosomy odpowiadają za trawienie wewnątrzkomórkowe. Nie musi być to jedynie fagocytoza, gdy lizosom trawi pobrany z zewnątrz przez komórkę pokarm do składników prostych trafiających później do cytozolu. Może zdarzyć się też, że w lizosomie pozostaną jakieś niestrawione resztki. Wtedy usuwane są z komórki mechanizmem egzocytozy.
Enzymy lizosomalne trawią jedynie w pH kwaśnym, stąd w błonie tego organellum są pompy protonowe, które pompują do jej wnętrza protony zakwaszające jego wnętrze i zapewniające optymalne środowisko dla procesu trawienia. Wyciek z dużej ilości lizosomów może spowodować samostrawienie komórki. Lizosomy nie trawią jednak jedynie pobranego pokarmu, lecz mogą trawić także organella lub składniki cytozolu w procesie autofagii. Mechanizm autofagii nie jest do końca poznany, jednakże wiemy, że błona lizosomu ulega fuzji z błoną pęcherzyka zawierającego uszkodzone organella. Następuje trawienie, a jego produkty są uwalniane do cytozolu. Dla tych, którzy odwiedzą naszego Facebooka, przygotowany jest schemat przedstawiający proces autofagii. Nieprawidłowe działanie lizosomów może prowadzić do poważnych chorób. Na przykład choroba Tay-Sachsa polega na nierozkładaniu lipidów w neuronach mózgu. Innymi pęcherzykami występującymi w komórce są peroksysomy. Pęcherzyki otoczone pojedynczą błoną, w których następują reakcje redoks, których w metabolizmie komórki jest masa. Niestety podczas tych reakcji powstaje szkodliwy nadtlenek wodoru H dwa O dwa. Ewolucja wyposażyła jednak peroksysomy w katalazę, enzym markerowy tych organelli, który rozkłada H dwa O dwa na tlen i wodę. Peroksysomy biorą także udział w detoksykacji etanolu, utleniając go. W nasionach roślin występują także przekształcone peroksysomy nazywane glioksysomami. Są to organella umożliwiające przekształcanie lipidów w cukry podczas kiełkowania nasienia. Proces ten nazywamy cyklem glioksalanowym, ale na poziomie liceum nie musicie o nim wiedzieć totalnie nic. To tyle na dzisiaj. Omówiliśmy dość obszerny materiał, dlatego zachęcam do dokładnego prześledzenia lekcji, zrobienia notatek i zadań maturalnych. Dziękuję za uwagę i zapraszam na naszego Facebooka, Instagrama oraz do subskrypcji kanału. Do zobaczenia w następnych materiałach.